Halo widzowie, siemaneczko. Kolejny dzień. Czy to już mój koniec? Mam tu jakąś skrzyneczkę, ogarniętą celę. Jakiś prezent, kliknij guzik. Co to? Ta, na pewno jakieś potki. Aha. Potem na koniec odcinka to. Oho, zaraz najpierw przeczytam tabliczki. W skrzyni masz ubrania i jedzenie, poznaj. Czekajcie. Bo mam publiką szybkie, to muszę tak ten. Litość Thanosa, Boga wszystkiego. Aha, ta, Boga wszystkiego, aha. Ta, na pewno. O, ale fajne itemy mi dał. O, czemu ja miałem więcej? Jest czapka, kurtka, typowe buty, nie, spodnie i buty. Ale to jest słabe. Co to? Mocna kawa, Tiger Energetyk. Legia Warszawa, napój dla VIP. Co? Black Energetyk plus... Co? Co to jest? Ej, ej, jemy to? Bo ja wiem, że na tej podróbie chyba... Działa. Kurde, szkoda. Bo wiem, że kiedyś nie działało, teraz oni naprawili ten błąd. Taka duchota. Ja normalnie nie mogę wytrzymać w domu. To jestem sobie na dworzu. Nagrałem ten odcinek. A tu jakiś pokoik jest. A może to są jakieś bloki. Nie no, raczej nie, bo no nie ma, nie ma, nie ma. Raczej tam nie ma, nie będę sprawdzał. Zadania od Thanosa najsilniejszego boga. Ehe, już to widzę. To najsilniejszy Bóg. Jakbym tylko miał więcej siły, to bym go pokonał. Pierwsze zadanie. Poprzątaj... Kurde, co jest? Poprzątaj celę debila, czyli twoją. Ta, sam jesteś debilem. Sobie sam sprzątaj swoją celę niedługo. Kurde. Normalnie w innym uniwersum to bym cię pokonał. Drugie zadanie, nie uciekaj z... Kurde. Nie uciekaj.
I oddaj swój kanał, a jak nie, to co? Nigdy mnie nie wypuścisz? Czy tak, czy tak mnie nigdy nie wypuścisz? O, to nie daje efektu. To pozdro. Tu jakaś strzałka na guzik. Kliknij guzik. A nie wiem, czy mam pić. Znaczy klikać tego guziku, ale wezmę Legię Warszawę. Będę szybki, szybki piłkarz. Wum, wum. Jak kurde, jak czuję się jak fresh. Fresh. Kurde. Tiger, mój ulubiony energetyk. Dobra, piję. Ała, co jest? W prawdziwym życiu tak mocno to nie bije. <laughs> Ej, on tam dał. No. Mogłem zobaczyć, że mam mało życia. Boże, jestem debilem. Nie no, debil. Debil ze mnie. Całkowity. A. Boże, co ja narobiłem, dobra. Zalić. Dobra, poprzątać cele, no co? Tabliczkę, bo mam poprzątać. Ej! Ja może wydostanę się. Kurde, musicie napisać, jak uciec z tej celi za pomocą 8 bloków. Tylko zaraz, ja tu mam sobie skrzynki. Daj mi to. Poczekaj. O. Ej, ja wydostanę się. Ale może kliknę guzik. Ała. Ała. Ała, dobra, nie będę tego klikał, a może... Kolejne drewno. Dobra, ja to biorę. Nie bij! Zginę. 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 Mam pół serca. Zginę. Zginę. Jedz to. Działaj mi regeneracjo. Ej, nie, ja chcę... O, to han. Ej, tyle drewna? On myślał, że co, że ja zginę? Może te potki właśnie dają to, że jak zginę, to już nigdy nie wrócę. Serca.
Dobra. Trudno. Ha! Esa! S! S! W sumie, jakby nie było dwóch bloków, to bym był gdzie? Tutaj. To bym się wykopał. To on mi dał kilo. Ale jeżeli by nie dał, a może on się pomylił i wsadził przypadkowo. Dobra, walić. Jestem wolny, te tylko wziąć te moje itemy. Tylko gdzie ja mam moje itemy? Kurde, ja to wyrzucam. Wyrzucam te słabiackie itemy. A może nie, lepiej nie. Dobra, ja tu pójdę. Kurde, dawaj tu. Tutaj, tu, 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 tu. Nie ma łóżka? Od kiedy? Może na górze będą. Kurde. A nie, ja skasowałem tą bazę. Kurde, musiałem resetować. Pod łóżkiem miałem tajną bazę, której nikt nie wiedział. W sumie, jeżeli potem wiedział. Ej, nie mogę tego wziąć. Co to? Czemu mi... Dobra, wywaliło mi serwer? Co jest za cheatowanie? Haker! Ty mnie tu nie denerwuj. Bo wezmę i przyjdę normalnie i cię załatwię. I po męsku porozmawiamy. Nie, to do drewna, Boże, muszę to poukładać. A, dobra, wezmę jakąś poteczkę na niewidzialność. Wezmę te tu itemy, odłożę. Ach, jestem wolny, widzowie, jestem wolny. Wolny Esa. Kurde, on jest naprawdę debilem, ten Thanos. Dał mi drewno. Dobra, ja piję niewidkę. A w sumie zbroję założę. A dobra, idę bez niewidki. Tam do hakera pójdę. A w ogóle ta skrzynia tu była? Znaczy, nie ta, tu sobie wezmę mięsko surowe, ale jakiekolwiek. Chociaż nie zgniłe, co nie? Nie ma więcej. Słabo. Regeneracja. Co ja to wypiję?
Dobra. Dobra, ja w następnym odcinku pójdę do hotela. Może tam będą moje prawdziwe itemy. W sumie to są moje kopiowane. To jest... Ono ma kopiarkę, a ja jeszcze jej nie naprawiłem. <laughs> A ja nie naprawiłem. I może dlatego on mi usunął wszystkie światy w Minecrafcie, tym prawdziwym. Na innym telefonie. O kurde, jak ja tu skoczę. Albo... Jestem zły. O. Ja za zły, zabiłem owcę. Kurde, nie wiem, co tu zrobić w sumie z tym. Albo wezmę to tak zabuduję. Albo tu... Nie, jakaś brama. Coś, muszę to wymyśleć, coś. Kurde, muszę się rozwijać, a nie budować, znaczy muszę coś budować, a nie walczyć z jakimiś potworami, kurde. Z Rochnes. Kurde, te schodki muszę to zrobić. Boże, ile roboty. A Thanos i Hakę to normalnie to... Boże. Dobra, nieważne. Ja idę spać. Ja z wami się żegnam. Zostawcie łapkę do góry. A, nie zasnę. Dobra, no to będę spał na stojąco. I patrzę w sumie na balkonie. No, ja z wami się żegnam. To koniec odcinka. Ja jestem wolny i wesoły w sumie. Szkoda, jestem nubem. Zostawcie suba, lajka i co? I nic. Jak chcecie, to możecie zostawić. I możecie skomentować odcinek, nie wiem. Jak nie macie cokolwiek do napisania, to napiszcie, nie wiem, XD. Możecie nawet spamić. A to raczej ten odcinek dzięki temu pójdzie chyba do góry, nie wiem. Nie, to chyba tak działa. Ten YouTube to cały czas aktualizuje YouTube i na YouTubie u górę nowe te przyciski do lajka. Kiedy były tylko takie czarne, a teraz posunęli do dołu i są tylko do góry. Sobie to już od dawna jest, tylko tak jakby złączone. Nie wiem, takie dziwne. Nie wiem. Ale dobra, ja z wami się żegnam. Nara. Elo, pozdro!